Szóstego stycznia w Święto Objawienia Pańskiego w Gąbinie już po raz dziewiąty odbył się Orszak Trzech Króli. Wszyscy spotkali się na targowisku, skąd prowadzeni przez trzech mędrców przeszli do kościoła.
To jest przede wszystkim pragnienie zwrócenia uwagi na to, co się dzieje dzisiaj, w dniu dzisiejszym, uroczystość Objawienia Pańskiego. Wszystkie właśnie tego typu kolorowe, barwne orszaki prowadzą do Kościoła, do Pana Jezusa, aby odkryć w Nim Zbawiciela. Jest spora grupa osób, ale, ale no, nie zawsze pogoda dopisuje. Dzisiaj pogoda jest piękna, więc miejmy nadzieję, że będzie jeszcze więcej niż w tamtym roku.
W organizację uroczystego przemarszu włączają się różne grupy i stowarzyszenia, które wspólnie z proboszczem i księżmi dbają o jego atrakcyjność i bezpieczeństwo.
Korzystamy z pomocy przede wszystkim Stowarzyszenie Kawaleryjskie z panem Żabką, które organizuje y, tę część kawaleryjską na koniach. Oczywiście pomaga nam O S P Gąbin, y, także korzystamy z pomocy urzędu, który udostępnia targowisko.
Tegoroczny orszak tradycyjnie rozpoczął się na miejskim placu targowym. Licznie zgromadzeni parafianie i goście otrzymali od organizatorów symboliczne korony, po czym uformowali kondukt. Gąbińskie obchody święta wyróżniają się tym, że trzej królowie podróżują konno, co stanowi wyjątkową atrakcję na ulicach miasta. W rolę trzech króli w tym roku wcielili się Andrzej Żabka, Leszek Brzeski i Krzysztof Sobociński.
To jest wydarzenie ważne w skali naszej miasta, gminy, parafii, ale myślę, że w skali całego kraju. Jak widać, że to odrodzenie tych orszaków Trzech Króli w naszym kraju przyniosło taki efekt, że mnóstwo e, mieszkańców się włącza w to i to widać, ile jest dzieci, ile jest rodzin całych. I tak samo jest u nas tu w Gąbinie, a tym bardziej, że nasz wkład w takie diecezjalne obchody jest bardzo duży, gąbiński, więc cieszę się, że e, tak jak co roku spotykamy się tutaj i będziemy ulicami Gąbina e, iść e, i witać tych króli, którzy będą się kłaniać narodzonemu Jezusowi.
Uczestnicy orszaku przeszli ulicami Gąbina do kościoła, gdzie trzej mędrcy złożyli pokłon dzieciątku. Wydarzenie zakończyła msza święta.